Mamy też tutaj w tym roku problem z podatkiem, prawda? Stanowisko Wód Polskich jest takie, że jednak przedsiębiorstwo jest jednostką, którą utworzyła gmina. Oczywiście jest to poczynione na gruncie ustawy o gospodarce komunalnej. Jest to spółka, czy to z o o, czy akcyjna, niemniej udziały w tej spółce ma gmina. Jest to bądź stuprocentowy udziałowca, bądź w przypadku, gdy przedsiębiorstwo obsługuje kilka gmin, te udziały są podzielone. Ale jednak y, udziałowiec y, później nakłada ten podatek od nieruchomości, więc my jako Wody Polskie też na takie przepływy finansowe się y, nie godzimy, prawda? Trzeba pamiętać, że Rada z łatwością może stawkę tego podatku obniżyć, bądź też całkowicie zwolnić. Y, tutaj jest szereg możliwych rozwiązań do zastosowania. W takim przypadku wiadomo, dyrektor R Z G W może wezwać nawet wójta, burmistrza, prezydenta miasta do złożenia wyjaśnień, czy ten podatek będzie obniżony, czy jest możliwość jego obniżenia lub czy ewentualnie gmina przewiduje jakieś dopłaty.